Cześć, no dzień dobry. Zaczniemy o narzędziach. Trochę dawno nie było, a widzę, że zainteresowanie jakieś tam jest narzędziami. To pojedziemy po chińszczyźnie. Co? Nie no, żartuję. Znaczy, nie. No nie, nie żartuję. Znaczy żartuję. No, nie. Nie wiem. Dobra, nieważne. Jak już widzieliście u mnie na filmach, <clears throat> używam do rzeźbienia nasadki Arbortecha, tej takiej podłużnej, wąskiej, do rzeźbienia. Używam już ją od paru ładnych lat i nawet jeszcze nie obracałem ostrzy. No, ostre są cały czas. Także dobrze się tym rzeźbi. Jest to wygodne. Można na zakamarki rzeźbić. No ale trzeba spróbować coś innego. A mianowicie jakiś czas temu rzuciło mi się coś chińskiego w oko, przeglądając Temu bodajże, no bo poluję trochę na Temu, na AliExpress, na właśnie narzędzia. Bo i o takich narzędziach będę mówił. Według mnie są warte swojej ceny. <laughs> Można to rozumieć w dwojaki sposób. No, są tanie. Ale czy są dobre? No, do ceny adekwatnie na pewno są, ale może i lepsze. Także wielokrotnie wyskakiwało mi takie ustrojstwo. Kula do rzeźbienia. Są chyba w różnych kształtach i rozmiarach, ale akurat ponieważ Arbortecha mam do takich mniejszych zakamarków, stwierdziłem, że może do zgrubnej roboty lepszy będzie taki większy frez, żeby szybciej robić, bo czemu nie? I przyjechała mi po kilku dniach masywna, ciężka kula. Podejrzewam, że jest to ze stali, no raczej na pewno. Jest to po prostu tarnik w kształcie kuli. Przyjechała do mnie, nie wiem czy to widać, lekko zardzewiała. No ale co to ma za znaczenie? Aby cięło, nie? <laughs> I one są dostępne na dwa rodzaje gwintu. Trzeba uważać, bo klasycznie kątówka ma 14 mm, a one mają też i 10. Więc nie wiem, do czego te 10. Czy u nas są takie kątówki z gwintem 10? Nie wiem, nieważne. W każdym razie sobie zaraz porównamy, jak tnie jedno i tnie drugie. Dobra, to nie będę przedłużał. To kosztuje, że tak powiem, 1/20 Arbortecha, no bo jakieś 22, 25 zł. A to kosztuje chyba z 500. 500, dobra, no już. Albo 450, nie pamiętam. W każdym razie wielokrotnie droższe. No jakościowo pewnie wielokrotnie lepsze. No ale czy aż tyle?
Na pierwszy rzut Arbortecha i materiał, jaki wziąłem, laminat. A laminat jest dosyć niewdzięcznym do frezowania, ponieważ warstwy drewna każda ma w jedną stronę włókna, więc różnie to wychodzi. No. Dobra, jedziemy.
Carving wood, my hand so steady. Blades are sharp, my heart is ready. Gone stocks fly, they find their way. Hunters call from miles away. Oh, hey! Carving through, carving through. For the hunters, tried and true. From Canada to lands afar, every gone stock shines like a star. Carving through, carving through.
No i właśnie. Mam nadzieję, że to widać. Jak wygląda powierzchnia. Cała poszarpana. Mimo że on zbiera małymi ilościami, no i dosyć wąsko i czołem, więc trzeba no jakby w jedną stronę bokiem albo do przodu zbierać. Da się, no i od lat tym robię, więc nie jest źle. Ogólnie, do zgrubnej roboty. Tylko długo zajmuje. Zaraz zobaczymy kulę.
Maple trees, my home so proud. Ooh, yeah. Mountains high, they call out loud. I hunt the woods, I carve with pride. Canada's my heart, my guide. Oh, right!
Zdecydowanie więcej pyłu leci w górę, wszędzie. No jednak ten arbortech tak jakby no grubsze kawałki drewna zrywa i one niejako spadają za chwilę na podłogę. A tą kulą to prawie jak szlifierką. No może nie aż tak, ale pyłek jest drobny. No, ale teraz jak to wyszło? W podobnym czasie zrobiłem zdecydowanie więcej. I powierzchnia, bym powiedział, jest w lepszym stanie. To, co widać, to są właśnie rowki po zębach tarnika. Ale nie ma takich powyrywanych włókien bardzo, jak przy tamtym. I ciekawe, no kulą wiadomo, w każdą stronę mogę jechać.
Tylko no jeszcze ją wam pokażę. Pokażę wam ją jeszcze z bliska, bo ma defekty, widzę. Jakieś pościnane te ostrza. Niektóre. Gdyby się trafiła lepsza. Teraz chyba widać, błyszczą się. Tak jakby nie było zęba na nich. Gdyby się trafiła lepsza, to by była lepsza. Wiadomo. Kupiłem też takie tarcze. Tarnikopodobne. Tylko właśnie nie spojrzałem, że ten otwór to mają do nie wiadomo czego, no. Bo na pewno na kątówkę tego nie założę, jest za mały. Także musiałem sobie dorobić jakby sworzeń, żeby zamontować do wiertarki. Tylko że nie mam wiertarki. To znaczy mam wkrętarki, te wiertarki akumulatorowe, ale one ani uchwytu drugiego, ani prędkości. Aczkolwiek da się frezować i tym. Już to robiłem nawet. A więc podsumowując, tego typu narzędzie, jak właśnie te frezy do kątówki, czyli tarniki obrotowe, są całkiem fajne. Kiedyś miałem zamiar kupić, ale jakoś tak się wstrzymywałem, wstrzymywałem. W końcu tego Arbortecha kupiłem. I w sumie żałuję, że ja kiedyś już nie wziąłem też takiego tarnika, bo no jednak to przyspiesza robotę. Zdecydowanie. A biorąc pod uwagę, że kupiłem je chyba na temu bodajże za 20 parę złotych, no to szczerze mówiąc, to nawet jak nie będzie to zbyt wytrzymałe i się stępi za pół roku czy za 2 miesiące, no to nie będzie mi szkoda tych 20 złotych, nie? Ale myślę, że trochę pociągnie, bo rżnie dobrze. No to tak na szybko, to tyle na dzisiaj. Jo, nara, hej, ojoj. Adios.
From Canada to lands afar, every gold star shines like a star. Carving through, carving through.